Wojennej historii lat czterdziestych i pięćdziesiątych. W chwili, kiedy jeszcze nie narodziły się produkty. Jedenasty raz w Bielsku-Białej. Jedenasty raz, proszę Państwa, nie w ramach teorii, ale nieprawdopodobnej praktyki. Ci ludzie mają swoje zawody. Ci ludzie zajmują się czymś zawodowo zupełnie innym. A mimo wszystko, kiedy przyjeżdżają do Bielska-Białej po to, żeby oddać się swojej pasji, to chyba może zaskoczyć, kiedy księgowy, listonosz czy też dyrektor firmy mają swoje hobby, ubierają się inaczej i jeżdżą zupełnie czymś innym. Kiedykolwiek będzie konkurował, choćby z takimi firmami jak Volvo czy też jedenasta odsłona operacji Południe. Jedenasta Transporter, produkcja czeska, licencyjna w Polsce. Oto kolejny dowód na to, że Śląsk może stać siłą pancerza, bo takową jest. Naszego kłopotu, zatem to coś, co jest młodsze, czyli pokolenie ułazów, już gdzieś, o ile nie na boku, to na pewno z tyłu. Bo historia to mundur, bo historia to kolor, bo historia to nie tylko broń. Proszę zwrócić uwagę, jakże rzadko można w tym kraju zauważyć w pełni obsadę nawiązującą do tradycji kiedyś Armii Wyzwolenia.